Podróże, degustacje, rozmowy z przyjaciółmi z branży, a wszystko po to, aby dobór napojów w karcie był punktem wyjścia do odkrywania nowych, wyjątkowych smaków. Wine and Spirits Bar oferuje produkty starannie wyselekcjonowane, spełniające kryteria barów klasy premium.
Krzysztof, ostatnia propozycja z naszej karty menu, halibut. Jestem ciekaw, jakie wino dobierzesz.
No ja myślę, że to jest prosta kwestia. Spotkamy się na restauracji.
Dobra, to czekam na ciebie.
Tomek chciał wino, halibut, szparagi. Mam pomysł.
Krzysztof, kolejne zaskoczenie. Piwo do ryby, do halibuta. Morska ryba. Myślisz, że to nam zgra?
Wiesz co, piwo to jest naprawdę bardzo fajny napój, który można śmiało łączyć z fajnymi daniami. Bardzo fajny browar Trzy Korony z Nowego Sącza. Myślę, że to też tam lekko podkreśli te regionalizmy ukryte w tym daniu.
Te świeże dodatki jak najbardziej do tego piwa będą pasować. No a co do ryby, to musimy spróbować.
Krasa, typowy Weizen, czyli piwo pszeniczne. Naleję ci, bo widzę, że jesteś ciekawy. Są tutaj takie drożdże ukryte, które mają dużo fajnego, naturalnego smaku.
Powiem ci, nie mogę się doczekać.
Bardzo ładną ma barwę, złotą, tak aż chce się pić. Sprawdźmy, jak wygląda z tą rybką.
To ja próbuję piwa, ty próbuj piwa i rybki.
Piwo jest naprawdę delikatne, poziom goryczki jest niski, no i ten słodki akcent.
Myślę, że tą goryczką tutaj wygrałeś jednak, że dobrałeś to piwo do tego halibuta.
Widzisz, połączenie piwa z potrawami nie musi być nudne.
Bardzo delikatne piwo. Myślę, że nie zabija smaku morskiej ryby, jaką jest halibut. Krzysztof, jak ci się podobają moje połączenia? Świeża szparaga, botwinka, żółty burak, soczewica.
Mamy tutaj wiele fajnych, różnych smaków, ale wszystkie są łagodne, tak jak to piwo.
I orzeźwia to wszystko.
Dokładnie, zaczynają się piękne wiosenne dni, więc warto przyjść na taką fajną rybkę, na pszeniczne piwo, no i odkrywać fajne, delikatne smaki. Przyjdź do restauracji four, sprawdź takie fajne wiosenne, nowe smaki, no i napij się orzeźwiającego piwa.
Zapraszamy.
Zapraszamy.